To są aktualności gminy Kołbaskowo. Mateusz Iżakowski. Zapraszam. Na początek zaglądamy na plac budowy ścieżki po śladzie dawnej kolejki wąskotorowej CPO. Co już zrobiono i co się obecnie dzieje na miejscu? Tempo pracy jest bardzo dobre. Na całej długości od granicy polsko-niemieckiej do Będargowa wycięte zostały drzewa i krzaki. Obecnie wykonywane są prace mające na celu profilowanie koryta, także sypanie piasku na koryto, a następnie droga będzie stabilizowana. Najwięcej pracowników oraz sprzętu można dziś zauważyć od strony granicy i Barnisławia. Pracę wykonuje firma Eurovia. Realizacja ma zakończyć się jeszcze w tym roku. Nowy szlak będzie miał około 5 km długości. Rozpocznie się na granicy polsko-niemieckiej pomiędzy miejscowościami Ladentin i Barnisław, gdzie połączy się z istniejącymi w Niemczech. Dalej pobiegnie przez Barnisław, Karwowo do Będargowa. Dodajmy, że to pierwszy etap inwestycji w naszej gminie. Drugim będzie budowa ścieżki z Będargowa do Warzymic. Docelowo trasa ma mieć około 42 km i powstanie po stronie polskiej i niemieckiej. Gmina Kołbaskowo jest liderem polsko-niemieckiego projektu, który otrzymał ponad 2 miliony euro dofinansowania z programu Interreg 5A. Znowu lecą szyby, niestety znowu wandale dają znać o sobie. W październiku w całej gminie wstawiane będą wszystkie brakujące szyby w wiatach przystankowych. To koszt kilkudziesięciu tysięcy złotych. Niestety notorycznie niszczone są przystanki w naszej gminie. Takich zdarzeń jest bardzo dużo. Na szczęście zdarza się, że sprawcy są ustalani. Co im grozi? Odpowiadają nie za wykroczenie, a za przestępstwo. Zgodnie z artykułem 288 paragraf 1 kodeksu karnego, kto cudzą rzecz niszczy, uszkadza lub czyni niezdatną do użytku, podlega karze pozbawienia wolności od 3 miesięcy do 5 lat. Jeśli ktoś był świadkiem niszczenia przystanku lub innego mienia, niech poinformuje o tym służby pod numerem alarmowym 112. Dzień Przedszkolaka w Przylepie przybrał smerfowe niebiesko-białe barwy. Pedagodzy przygotowali dla swoich podopiecznych fantastyczne przedstawienie. W niecodziennych rolach znakomicie odnalazły się panie nauczycielki. Dzieci były zachwycone i często brawami nagradzały to, co działo się na scenie. Nie zabrakło także wspólnego śpiewania smerfowych piosenek. Ogólnopolski Dzień Przedszkolaka, święto obchodzone corocznie 20 września, ustanowione zostało z inicjatywy Rzecznika Praw Dziecka uchwałą Sejmu w 2013 roku. Obchody tego dnia mają być impulsem do podejmowania aktywności w zakresie upowszechniania edukacji przedszkolnej i szerzej prawa dziecka do edukacji i wychowania przedszkolnego zarówno wśród najmłodszych obywateli, jak i dorosłych.
Mieszkaniec naszej gminy wydał kolejną książkę. Na 234 stronach znaleźć w niej można 160 wierszy, opowiadań wierszem pisanych i mini opowiadań. Książkę można już kupować we wszystkich księgarniach internetowych oraz księgarniach stacjonarnych, mówi Andrzej Tomaszewski z Warzymic.
Tematyka wierszy jest bardzo różna, ale wszystkie obracają się wokół naszych dzisiejszych problemów, przyjemności, naszych spraw życia codziennego, nieraz i naszych zawiści, nieraz i naszych, no można powiedzieć, zazdrości. Oczywiście starałem się przekazać to w formie takiej quasi poetyckiej, ale każdy wiersz ma swoje przesłanie, każdy wiersz zakończony jest morałem lub wnioskiem. Zachęcam wszystkich do zapoznania się z tymi wierszami, z tymi opowiadaniami.
Andrzej Tomaszewski to niezwykle barwna postać z niespotykanym poczuciem humoru, kochający życie, posiadający wiele talentów, współczesny człowiek renesansu, który znalazł wreszcie czas na opisanie swojego całego życia, udowadniając przy tym, że trzeba w nim być aktorem, a nie statystą. Czytamy w notce o autorze zamieszczonej w książce Autobiografia, którą napisał pod pseudonimem Sanseviera di Torno. Na koniec zaproszenie na pyszne wydarzenie. W niedzielę 8 października w GOKSiR w Przecławiu odbędzie się po raz pierwszy Festiwal Pierogów. Podczas smakowitego wydarzenia do woli będzie można degustować i kupować wytwory kół gospodyń wiejskich z Przecławia, Siodła Dolnego, Stobna, Kamieńca, Moczył i Smolęcina. Panie przygotują pierogi w różnorodnych wariacjach. Pierogi przygotuje też restauracja Rukola. Specjalnie na to wydarzenie przygotowane zostaną wariacje smakowe. Kołbaskowska z kiełbasą oraz szczecińska z paprykarzem. Osobne stanowiska będą czekać na uczestników, którzy zechcą polepić pierogi na miejscu ze wsparciem pierogowych specjalistek. Na dobrą zabawę z ciastem mogą liczyć także najmłodsi. Festiwalowi towarzyszyć będzie finał gminnego konkursu kulinarnego Nasze Smaki. I to tyle w tych aktualnościach. Na następne zapraszam już za tydzień. Do zobaczenia.